Uzdrowienie teściowej Piotra. Piotr rozmawia z Jezusem. Nauczycielu, chciałbym cię prosić, abyś przyszedł do mojego domu. Nie ośmieliłem się prosić cię o to w zeszły szabat, ale chciałbym, abyś przyszedł. Do Betsaidy? Nie, tu, do domu mojej żony, to znaczy do jej rodzinnego domu. Skąd to pragnienie, Piotrze? O, z wielu powodów, a dziś powiedziano mi, że moja teściowa jest chora. Gdybyś zechciał ją uzdrowić, być może... Dokończ, Szymonie. Chciałem powiedzieć, gdybyś przyszedł do niej, ona skończyłaby, tak wiesz, w końcu co innego, kiedy słyszy się, jak o kimś mówią, a co innego, gdy się go widzi i słyszy. A jeśli ten ktoś nawet ją uzdrawia, wtedy... Chcesz powiedzieć, że wtedy opuści ją uraza? Nie, nie uraza, ale wiesz, miasto podzieliło się na wiele ugrupowań i ona nie wie, komu przyznać rację. Chodź, Jezu. Idę, chodźmy, uprzedź czekających, że dziś będę mówił w twoim domu. Idą w kierunku niskiego domu, jeszcze niższego niż dom Piotra w Betsaidzie i położonego bliżej jeziora. Oddziela go od niego pas brzegu. Sądzę, że w czasie burz fale zamierają na samym murze domu. Dom, choć niski, jest bardzo obszerny, jakby przygotowany na nocowanie wielu osób. W ogrodzie rozciągającym się przed domem od strony jeziora jest tylko stara i sękata winorośl. Okrywa ona prostą altanę i stary figowiec, cały pochylony ku domowi z powodu wiatrów od strony jeziora. Liście krzewu ocierają się w nieładzie o mury i uderzają w okiennice, zamknięte dla ochrony przed palącym słońcem, ogrzewającym mały dom. Jest tylko ten figowiec i winorośl oraz studnia o niskim zielonkawym murku. Wejdź, nauczycielu, mówi Piotr. Niewiasty zajęte są pracą w kuchni. Jedne przygotowują sieci, inne posiłek. Witają się z Piotrem, a potem kłaniają się zawstydzone Jezusowi. Jednocześnie przyglądają mu się z ciekawością. Pokój temu domowi. Jak ma się chora?
Mów ty, jesteś najstarszą synową. Trzy niewiasty zwracają się do jednej, która właśnie ociera ręce o brzeg odzienia. Ma silną gorączkę, bardzo silną. Widział ją medyk. Powiedział, że jest za stara, aby wyzdrowieć i że kiedy ta boleść przychodzi z kości i serca i daje gorączkę, szczególnie w jej wieku, umiera się. Ona już nie je. Usiłuję przygotować jej smaczne jedzenie, ale teraz, widzisz, Szymonie, przygotowałam zupę, którą tak bardzo lubiła. Wybrałam najlepsze ryby wyłowione przez twoich szwagrów, ale nie sądzę, że ją zje. Poza tym jest pobudzona, uskarża się, krzyczy, płacze, gdera. Bądź cierpliwa, jakbyś była jej matką, a będziesz mieć zasługę u Boga. Zaprowadź mnie do niej, mówi Jezus. Rabbi, rabbi, nie wiem, czy ona będzie chciała cię zobaczyć. Ona nie chce nikogo widzieć. Nie ośmielam się jej powiedzieć, przyprowadziłam ci rabbiego. Jezus uśmiecha się, zachowując spokój. Odwraca się do Piotra. Ty musisz zadziałać, Szymonie. Jesteś mężczyzną i najstarszym z zięciów. Tak mi powiedziałeś. Idź. Piotr robi znaczący grymas, ale jest posłuszny. Przechodzi przez kuchnię, wchodzi do izby. Przez zamknięte za nim drzwi słyszę, jak rozmawia z kobietą. Wychyla głowę i rękę na zewnątrz, mówiąc: wejdź, nauczycielu, szybko. I dodaje cicho, ledwie zrozumiale, zanim nie zmieni zdania. Jezus szybko przechodzi przez kuchnię i otwiera na całą szerokość drzwi. Stojąc na progu, wypowiada tonem łagodnym i uroczystym swe pozdrowienie. Pokój z tobą. Wchodzi, choć nie otrzymał odpowiedzi. Podchodzi do niskiego posłania, na którym leży mała niewiasta, zupełnie siwa, wychudzona, zdyszana z powodu wysokiej gorączki, która zaczerwienia jej rozpaloną twarz. Jezus pochyla się nad łóżkiem, uśmiecha się do staruszki. Jesteś chora? Umieram. Nie, nie umrzesz. Czy potrafisz uwierzyć, że mogę cię uzdrowić? A po co miałbyś to czynić? Przecież mnie nie znasz. Ze względu na Szymona, który mnie o to prosił, i także dla ciebie, aby dać twej duszy czas na zobaczenie i pokochanie światłości. Szymon zrobiłby lepiej, gdyby... Jakże Szymon mógł pomyśleć o mnie?
To znaczy, że jest lepszy niż sądzisz. Ja go znam, wiem jaki jest. Znam go i jestem szczęśliwy, że mogę go wysłuchać. Uzdrowisz mnie więc, nie umrę już? Nie, niewiasto, na razie nie umrzesz. Czy potrafisz uwierzyć we mnie? Wierzę, wierzę, wystarczy mi, że nie umrę. Jezus znowu się uśmiecha. Bierze ją za rękę. Chropowata ręka z nabrzmiałymi żyłami znika w młodzieńczej dłoni Jezusa. Powstaje i przyjmuje postawę charakterystyczną dla siebie, kiedy dokonuje cudów. Woła: bądź uzdrowiona, chcę tego, wstań. Wypuszcza z dłoni rękę niewiasty. Ręka opada, nie wywołując skarg staruszki. Wcześniej, kiedy Jezus ją podnosił, choć uczynił to delikatnie, ten ruch wyrwał jęk z ust chorej. Następuje krótka chwila ciszy. Potem staruszka woła głośno. O Boże Ojców, ale ja już nic nie czuję, jestem zdrowa. Chodźcie, chodźcie. Przybiegają synowe. Patrzcie, mówi staruszka, poruszam się i nie odczuwam już bólu i nie mam gorączki. Patrzcie, jaka jestem rześka, a serce nie wydaje mi się już kowalskim młotem. Ani jednego słowa dla Pana. Jezus się nie obraża. Mówi do najstarszej synowej: ubierzcie ją, aby mogła wstać. Może to zrobić. Jezus oddala się w stronę wyjścia. Udręczony Szymon zwraca się do teściowej. Nauczyciel cię uzdrowił, nic mu nie powiesz. Ależ tak, nie pomyślałam o tym. Dziękuję, co mogę zrobić, aby ci podziękować? Bądź dobra, bardzo dobra. Przedwieczny bowiem był dobry wobec ciebie. I jeśli ci to nie przeszkadza, chciałbym dziś odpocząć w twoim domu. Przez cały ten tydzień obchodziłem całą okolicę. Przybyłem dziś o świcie, jestem zmęczony. Oczywiście, oczywiście. Zostań, jeśli tak ci pasuje. Mało jest jednak entuzjazmu w jej słowach. Jezus, Piotr, Andrzej, Jakub i Jan idą usiąść w ogrodzie. Nauczycielu, mój Piotrze, jestem zawstydzony. Jezus robi gest, jakby chciał powiedzieć, zostaw to. Potem mówi, to nie pierwszy raz, ani nie ostatni, kiedy nie otrzymam zaraz podziękowania, nie szukam wdzięczności. Wystarczy mi, że dam duszom środek ocalenia. Spełniam mój obowiązek. One muszą spełnić swój.